Teraz ci budować.
A, spierdalaj.
Na
Tylko się piwu nie napierdalaj.
Wywiad przed akcją, co powiesz? Kurwa!
Goście napierdala kamerą.
Nagrywaj go!
Co to było?
Nie wiem, co to jest.
Nie można ruchu, kurwa!
Następny. Ej, dawać, bo kamera ludzie patrzą, kurwa, to na żywo leci w T V N-ie. Sołtys nie przed siebie. Teraz pełne zbliżenie. Tyle, tylko?
Tyle.
No, czekaj, czekaj, czekaj.
O kurwa. Ja ci kurwa pytam.
Kurwa, ty łapiesz potulę za szyję i kurwa... I, i kurwa zdzierasz skórę i to najbardziej napierdala.
Dziaduszowi ładnie zdar. Idzie wójt. Poszło.
Poszło, no.
O ty chuj, to
Aj, tak.
Szafa leci!
Koniec akcji. Kocą gonię.
Aaaa! Nie, wódki!
O! Nie ma tego szyję, bo nie ma duszenia, nie? Nie ma, nie ma w ogóle na szyję.
Kurwa, no,
Kręcę, nie? Kurwa bloczek jakiś chyba to. Drugiego strona.
A to zapasy, ale jakie zapasy?
A ty to zapasy.
Nie wiesz, tak się jebać, bo tak... Nie, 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 tak nie.
Nie ma to żadnych szans.
Nie! Wyjechał go! Nie, Mati!
Serio? Tak.
Nie, Magi! O kurwa, nie ma!
Patrz tu! No sorry.
Dobra, to najebał.
Bez rozstrzygnięcia.
Nie, ma.
Gleba!
O kurwa.
Jaki koniec?
Dawaj, dawaj.
Sorry, zapnij go jeszcze.
Ty, pan palca sobie ubiłem,
Dobry jest.
Dawaj. Kurwa, tutaj.
O, jo!
Koniec!
Nie! Ja tylko nie uszkodzili, kurwa, nie? Jebane.
Sorry, sorry. Nie, bo sorry, jest, jest silna będą.
To nam się daje.
Co?
Jebany.
Jak kurwa, tylko tych klaty nie pokazujecie nikomu.
A no na łóżko?
Nie no, co ty?
Można go na łóżko pierdolać?
Nie.
Można!
Nie można. Nie można, bo to pierdolkę na łóżko i ja to, no bo kurwa i to się rzuca.
Dawaj, kurwa!
A to ten story nikt jeszcze nie wygrał?
Ja ty kurwa pokonany.
Stop, kurwa, złaź z łóżka.
Ale to są to zasady, bo jak on jeszcze wróci, ja się trzymam, nie?
Czekaj, czekaj.
No już.
Nagrywanie.
Dawaj.
Kurwa.
Tak, kurwa.
On jest ciężki,
Kurwa, nie bo...
Słuchaj, pod dla mnie to napalony, skurwysyn.
bo dla mnie nie ma życzenia, nie?
Dobrze, Kuba, kombinuj, kombinuj, Kuba. Wierzę w ciebie. Dobrze, chociaż go, bezpłatnij go.
O ty kurwa.
Obezwładnij go, Kuba.
Dobrze, trzymaj mu rękę.
Ty kurwa koniec akcji. Nie skiewiony.
Dobra,
Tak? Chuj, tak. Siuta jest ciężki, on jest mocny ten.
A?
Weź stary tu, <laughs> jak ja chcę.
Ej, tylko nie na stół!
Odpierdalaj. Patrz, tu na gitarze jak leci, kurwy ty. Patrz, tu, nie szkodliwy go.
Nie ma duszenia!
O, jest koniec akcji, koniec akcji, panowie.
A to ja pytata trzymam codziennie.
Ale on nie skończył. Ej, bieda stanie mu przyjemł, tak, znaczy nie przyjemł.
Jak nie sko...
<laughs> Tylko tak wiesz.
Ej, bo nie da rady, skur...
Ej, prowizorycznie. Ej, bieda, kurwa.
Ale jego nie da rady wstać.
To daj mi, jeszcze raz wstawać, akcja. Ty wiecie, to nie może być, kurwa.
Ty,
Jebać, kurwa. Chodź na wieści, chuja chcieli. Taki okręt, taki okręt, kurwa, dostałem, że chuj.
Ty tego, bo nie, no to taki pięć kurwa, nie się
Ty to trudno miałem, że kurwa ciężko. Kurwa.
<laughs> Nie wali. Nie wali to, kurwa. A właśnie, kurwa. Nie, to jest mocny, patrz sobie, tu.
Pyty bądź inne zna.
Patrz, ty pierdolą, na glebę go, weź drugą nogę. Nie tak, kurwa, drugą nogę.
Klamka.
Drugą nogę, dobra.
Pietas jest skupiony, kurwa.
Kurwa, jebać. Szybko akcja, to szybko, to jebaj go.
Nie ma za szyję.
Nie ma na szyję, musisz go jakoś uderzyć limit. O, to, teraz, dobra, o kurde, no kurwa, nie ma na szyję.
Nie ma za szyję.
To było groźne.
Dobrze, że go złapał. Wejdź, ej, weź tylko odbierz ja tutaj zarzucię.
Patrz jaki zły na.
O, jest, kurwa, koniec akcji.
No je, eee.
Daj, ej, dam się, no rękę przyjebać tak. Że tak problem.
Poszło.
Jak ja tego to nie ma.
Poszkodowany na to znowu. A, jest kurwa akcja, dobra.
Uważaj na, uważaj na.
Szybka walka.
Zdąży na szafę, nie?
Ruszaj, nie?
Na szafę kurwa, nie?
Kurwa!
Lepiej debilu tu.
Dobra, puść.
Kurwa, kurwa, no róbcie.
Ale siła
Jest, akcja.
I szczał ryj.
To już?
No, a dobra.
<laughs> Jebane. Chyba nie.
I to jest za silna właśnie.
A!
Chodź, to ty.
Dobra, ładnie, ładnie panowie, ładnie.
To jest to.
Ładnie go trzeba. Dobra, jest akcja, akcja, kurwa, zajebiście. Daj, daj, przypierdol. Ej, koniec akcji, to to pierdol.
Nie, nic, co jest kurwa?
No tak, bym przyjebał, nie?
No to znowu
Ej.
No ale jak kurwa ten...
przyjechał.
No środek, kurwa, bym przyjebał, nie?
Zamknij się sam, środek leżał pod sterem, co ty?
Ale przecież jak moje ręki się ręki mu tak czułem, bo tu jest, ja tak zrobiłem, nie?
No, ale mógłbym przyjebać wtedy, to jest stara się akcja, nie? Już leżeli, kurwa.
Ja?
A chuj, walcz tu.
Nie ma szans, bo sorry, kurwa, za silna będzie.
No jechać!
Sorry.
Nie? Teraz?
Sorry, psychologia, kurwa. To jest chuj, jeba. O kurwa.
O, ładnie story!
Ładnie.
Prowizorycznie zrób!
Uważajcie, uważajcie na kantor.
Flagus nie ma gdzie...
O, ładnie plan, ładnie.
Flagus... Nie to Flagus, bo ty kurwa on leży i kopie, tak samo tutaj mnie i kopnął kurwa i ja przepłynąłem.
Ja, kurwa. No to kurwa, nogami też trzeba się bronić, nie?
Ale nie kopię po głowie. O i tak, i tak mi to, kurwa!
Czemu w dupę szpica przyjebać teraz?
To jest dupa mu na głowę.
O, to dobrze story teraz, dobra.
Nie, nie, nie ma za koszulkę, ej!
Nie, nie ma koszulki. Zrobisz pójdź mu koszulkę.
Puść mu koszulkę!
Dobra.
Zaraz patrza w oko! A chuja to. Dobra, przejebał.
Kurwa, to przyjmę. A, kurwa, a! A! A!
Kituję!
Czekaj, kurwa.
Kituję, tak, kurwa.
Czekaj, a!
Chuja, kurwa.
A, dobra. A, kurwa, akcja jest.
A gość go bierze.
Uważajcie, nie no!
No jesteś Robert Miliony. Pierdol się.
Kurwa, puść koszulkę chuju.
O, tak ktoś.